Cześć, witajcie widzowie i dziś opowiem wam o pielęgnacji kawy <clears throat> doniczkowej. Roślina lubi mieć w doniczce lekką wilgoć, ale nie lubi przelewania. Gdy będzie miała za dużo wody, zacznie gubić liście. Zwykle daje owoce po 7-8 latach. W taki sposób żółkną liście, kiedy mają za dużo wody. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.